Hejka, widzowie, dzisiaj zagramy w Lola.
Okej, okej. Po prostu wymyśl może swoją nazwę na to, na to coś.
Tak, League of Legends.
Kurde, no
Dopiero zaczynam, więc mam czwarty poziom.
Jest ma swój kult.
Ale uwielbiam, lubię grać.
kult na anarchii i ten, kto go nie będzie wyznawał, jest zabijany, nawet taki jest.
Zacząłem tak grać wczoraj.
Nie no, nie wiem, nie, nie powiem, może, może tego nie powiem.
Tak. Bardzo fajnie.
<laughs> Nie powiem może tego.
Jak coś, to oglądam live'a Dexiego.
Takie jaskiń jeszcze musimy zbudować w ogóle.
No przede wszystkim to my musimy zdobyć mendingi, no ja tutaj przyjdę do tego spawna i przede wszystkim zobaczyć tą tabliczkę.
Oj! Liga Legend.
Słuchajcie, dwudziesta zero zero, coś ma się dziać. Nie wiem co.
Ja to postawić na nagraniach.
Szybciej. O, ładuje się już.
Nie wiem, co ma się tam dziać, ale na pewno musimy do czasu się uzbroić.
O. No dawaj, dziewięćdziesiąt dziewięć.
No do tego czasu zostało jeszcze sporo, sporo czasu.
Stuwa.
Yy, więc zacząłbym od tych mendingów. Czekaj, czyli co my musimy od tych mendingów? Są tam villagerzy.
O.
Ej, to dawaj w sumie tam do naszej bazy. Tutaj tak, naprawmy ten grób, może tutaj... O, pięknie.
Ale czemu nie mogę postawić grzyba?
Ym, bo on nie może mieć światła. Tak mi się wydaje.
Serio?
No, wydaje mi się, że grzybulec nie może mieć światła.
Jakby to sobie był porośnięty liściami.
Ale to jest taki ze stopy, czy jak?
Taki...
Ze, ze stopy sobie
Dobra.
Mm, muchomorek.
tak zeskrobałeś go?
Widzowie, gramy już w Lola.
A, okej, taki z lasu normalny.
No, no, no.
P V P,
Nie, ja myślałem, że on ze stopy.
A dobra, to ja go po prostu tak, tak go po prostu postawię.
dobra.
No.
Dobra.
Tam Dexy tam leci live.
Dobra, spoko, fajnie to wygląda.
Rozumieli go nieliczni.
Ale już jak na...
Po co to łazi?
Akceptuj.
Rozumieli go nieliczni, kochali go tylko prawdziwi.
A może postawmy jakąś tabliczkę od siebie?
No, ale moja jedyna interakcja z nim to była taka, że on coś mówił halucynek i ja do niego mówiłem, czy jest normalny i no... Mimo że go lubiłem, tak naprawdę nie wiem, jaką tabliczkę mógłbym postawić.
Dobra, wydaje mi się, że należy mu kość.
Mogę mu zrzucić trochę piasku.
Nie wiem, może kość mu należy.
Sugerujesz, że on był psem? Ej, nie, to jest disrespect.
Chodźmy dalej. Chodźmy dalej, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Zeskrobałeś się z grzybulca ze stopy? Dałeś mu
Dobra,
Ej, dobra,
kość.
dawaj.
biorę kolejnego dwa. Kolejny dwa.
Szuka tego meczu ciągle.
Kolejny protein waffle.
Dawaj.
Dobra, zrobimy te, zrobimy,
No to zaraz będę grał w Bedwarsy.
To są wafle, tylko to są takie, jak to się nazywa?
zrobimy pracę.
Żeby przedstawić. To nie jest wafel, tylko to jest taki...
Wafel ryżowy?
Dobra, od nowa.
Taki, o, wafel ryżowy. Tak chrupie, tak?
Ale on tak, on tak muli. On tak...
Coś.
I potem tak zostaje w buzi w ogóle ten.
Właśnie mi się, ja wypiłem całą szklankę wody i chyba muszę iść po kolejną, nie wiem.
No bo to jest tak, że jak już napijesz się wody, to się robi taka fajna papka w buzi. Akurat to jest spoko. W tamtą stronę musimy biec. Taka papka jest mega fajna.
Ej, co jest?
A ile ludzi w ogóle jest na serwerze? Co?
Jajo mi odcięli.
Dawaj.
Że ile teraz ty masz jaj?
Nie.
No to ja sobie pogram w
<laughs> Jedno, jedno w ekwipunku.
I jedno i drugie gdzie?
Lola.
No jedno, no zobacz, no jedno, no jak rzucę coś nie mam kolejnego.
A, no dobra.
<laughs>
Dawaj Lola.
Okej, okej. Ej, w ogóle patrz, ile osób jest na serwerze, jest
To wiesz.
Dobra.
kreatorek. A wiesz, że z kreatorkiem mamy beef. Kreatorek od razu jak go widzimy, to on jest do strzału, nawet nie ma się nad czym zastanawiać.
Okej.
Więc miej oczy dookoła głowy, nie?
Dobra. Lola nie będziemy grali.
W Minecrafcie się tak całe szczęście da, bo mogę patrzeć no w przód i w tył naraz.
Może zagramy w... Nie wiem.
<clears throat> A i tak mi zmuli. Tak tym waszym bólem, nie wiem, muszę iść po wodę. To jest katastrofa.
Hmm, logikę samochodzika.
Dobra, a ile ci to zajmie?
Minuta.
Geometry Dash?
Nie, to chodźmy do bazy.
Mm.
Wytrwaj do bazy.
No dobra.
Angry Birds?
Dobra.
Mm, za bardzo.
Jakiś woda.
Macie sojusz z S? Tak, obecnie mamy sojusz z S, a właśnie a propos jeszcze poprzedniego donata, który prosił mnie o nazwanie y, kilofa lub miecza w twoim imieniu, no to sorry, nie zrobię tego.
Dobra. Dobra.
Ale dziękuję za donajcika.
Chyba to koniec, bo chyba nie będę w nic grał. Ale dobrze zagrał tak.
Mm.
<clears throat> Nudzi mi się trochę.
Są elitry na trzecim sezonie? No nie wiem, ale obecnie Nether jest wyłączony, a co za tym idzie End jest wyłączony, a co za tym idzie nie da się zdobyć elitry. Więc w ten sposób to obecnie wygląda.
Dobra.
Dzisiaj o dwudziestej ma się odbyć coś, nie wiem, co to w ogóle może być, ale e, prawdopodobnie wypływa to ze strony dozorcy, bo tak wczoraj Peter nazwał administratora tego serwera kordy mojej bazy.
Co jest? Kontynuuj. O, wchodźcie na mój kanał, subujcie go. Lecimy po stówę, a dalej po tysiąc, a tysiąc pokażę twarz.
Ej, Sherry wysłał mi w donacie kordy bazy. Najedźcie mnie.
Dobra.
Najedźcie mnie.
Nie mam w co grać.
Dobra, no pomyślimy może.
A jak się jadłem wasabi, nie?
W to? Nie.
Taka dętka.
Ale ja pozwolę, pozwolę mi zakończyć w tym
Ja tak się zachowuję, jak będę jadł go. Bo
Nie no, ale one,
miejscu.
one w ogóle...
one, nie no, chyba one sycą, bo, ale to i w ogóle z jakiej firmy to jadło?
Siemanko.